M jak miłość, to się wydarzy w odcinkach 1893 i 1894. Kto zaliczy przeprowadzkę? I kogo czeka miłość od pierwszego wejrzenia? Prezentujemy szczegółowe streszczenia odcinków 1893 i 1894 M jak miłość, które ukażą się 1 i 2 grudnia. M jak miłość 1892 streszczenie odcinka 24 listopada. Streszczenie 1892 odcinka M jak miłość prezentuje się następująco. Policja nadal prowadzi śledztwo w sprawie fundacji, a sąd zatrzymuje Magdę w areszcie, mimo wysiłków Piotra. Budzyński robi wszystko, by się z ukochaną zobaczyć, gotów nawet działać nie do końca legalnie. Lenka odkrywa, że Grzesiek ją oszukuje i po kolejnym dniu w szkole wraca na deszczową zalana łzami. A jej rywalka, Julita, okazuje się w dodatku zazdrosna oraz wyjątkowo złośliwa. Werner z Sylwią i panią Olą przenoszą się do nowego domu. Prawnik zatrudnia przy tej okazji starszego ogrodnika, pana Mirka, a gosposia zakochuje się od pierwszego wejrzenia. M jak miłość 1892, o której oglądać? 1892 odcinek M jak miłość zostanie wyemitowany w poniedziałek 1 grudnia 2025 roku, o godzina 20:55, na antenie TV Scoop 2 M jak miłość 1893 streszczenie odcinka, 25 listopada. Streszczenie 1893 odcinka M jak miłość prezentuje się następująco. Agnes dostaje wynik testu DNA, który potwierdza, że jej ojcem jest Artur. A gdy pismo z laboratorium trafia przypadkiem w ręce Basi, ta odkrywa, że ma przyrodnią siostrę i jest w szoku. Tymczasem Martin cały czas próbuje odnaleźć Agnes i w końcu wpada na trop ukochanej. Natalia coraz mocniej zaprzyjaźnia się z Adamem, a jednocześnie Hania cały czas próbuje dorosłych wyswatać. Kisielowa odkrywa, że wójt planuje kontrowersyjną budowę, która może zniszczyć lokalny rezerwat przyrody. A gdy ksiądz Grzegorz próbuje, wraz z Tadeuszem, sprawę zbadać, obaj wpadają na oprychów, którzy brutalnie ich atakują. M jak miłość 1893, o której oglądać? 1893 odcinek M jak miłość zostanie wyemitowany we wtorek 2 grudnia 2025 roku, o godzina 20:55, na antenie TVP2.